Hasło "Świat bez kobiet byłby jak ogród bez kwiatów" przyświecało uroczystości z okazji Dnia Kobiet, która odbyła się w miejscowym Domu Ludowym w Czarnej Sędziszowskiej. Wydarzenie przygotowane z wielką starannością zgromadziło panie z różnych środowisk działających w sołectwie, a organizatorzy zadbali o bogaty program artystyczny. Młodzież z miejscowej szkoły podstawowej zaprezentowała barwne występy pełne humoru, śpiewu i tańca.
No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa.
Okay, I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me, yeah. I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me.
No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así.
Échame la culpa.
No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así.
Échame la culpa.
Solamente te falta un beso, solamente te falta un beso, ese beso que siempre te prometí. Échame la culpa. Solamente te falta un beso, solamente te falta un beso, ese beso que siempre te prometí. Échame la culpa.
Okay, I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me, yeah. I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me.
Jednym z punktów programu był występ Seweryna Ziobry, absolwenta miejscowej szkoły, który wraz z koleżanką wykonał dumkę na dwa serca.
Mój sokole, mój przejrzysty, pytaj o mnie, nurtów bystrych, pytaj o mnie, kwiatów polnych i uwolnij mnie. Mój miły.
Jak mam pytać gwiazd w niebiosach, są zazdrosne o twój posag, o miłości cztery skrzynie i o dobroć twą.
Mój miły.
Jak mam pytać innych kobiet,
serce me odkryją w tobie
i choć wiedzą, Powiedzą, nie odnajdę cię.
Jak podkreślił sam artysta, śpiew to dla niego rodzinna tradycja.
Tata mój śpiewał, jego dziadek śpiewał, pradziadek był organistą też. Jest to chyba tak rodzinnie, tak w genach. Piosenki umilają czas, miło się ich słucha. No i też lubię to i lubię się dzielić tym.
Dzień Kobiet w Czarnej Sędziszowskiej zawsze ma uroczysty charakter, powiedziała sołtys wsi Dorota Sędłak.
Dzień Kobiet w naszej miejscowości odbywa się rokrocznie, z wyjątkiem okresu, w którym była pandemia, a tak to 8 marca bądź przed albo po, zawsze co roku świętujemy ten dzień wspólnie ze szkołą, z uczniami, z nauczycielami, ze strażakami z naszej miejscowości, także to jest taki dzień wyjątkowy. Nasi panowie tutaj też nas doceniają, kupują nam kwiaty, spotykamy się przy pięknych występach naszych uczniów ze szkoły podstawowej. Przy wspólnym stole panie spotykają się, rozmawiają.
Nie zabrakło wspólnej zabawy, a jednym z hitów okazał się turniej wzorowany na popularnym programie Jaka to Melodia. Zarówno uczestnicy, jak i widzowie aktywnie włączyli się w muzyczne zgadywanki i wspólne śpiewanie.
Hej, z góry, z góry, jadą Mazury, tralala, jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mi wianeczek raz. Rozmarynowy, tralala, jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mi wianeczek raz. Rozmarynowy przyjechał w nocy, koło północy. Przyjechał w nocy, koło północy, tralala, puka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz panieneczko, raz. Koniom wody dać, tralala, stuka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz panieneczko, raz. Koniom wody dać.
Spotkanie było również okazją do złożenia gratulacji żeńskiej drużynie strażackiej za ich sukces w ostatnich zawodach strażackich. Nie zabrakło także kwiatów od męskiej części uroczystości oraz gromkiego 100 lat.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech A kto? Nasze panie!
Wydarzenie zostało zorganizowane przez Koło Gospodyń Wiejskich, miejscową Ochotniczą Straż Pożarną oraz Szkołę Podstawową.
Wszystkie organizacje, które działają w naszej miejscowości, wspólnie razem organizują ten wyjątkowy dzień.
Organizatorzy jak zwykle stanęli na wysokości zadania, zapewniając uczestnikom niezapomniane chwile pełne radości, wzruszeń i integracji.